Milioner znalazł bezdomną kobietę drżącą z zimna i zabrał ją do swojego domu na jedną noc. Kiedy obudził się następnego ranka, rozpłakał się na widok tego, co kobieta zrobiła z jego córką. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić wzruszające historie takie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby móc oglądać kolejne. Zofia zaciskała ramiona wokół siebie, jakby próbowała utrzymać w całości to, co już dawno się rozsypało. Ból, który ją przeszywał, nie był jedynie głodem czy wyczerpaniem. Było to coś o wiele głębszego, coś, co wykiełkowało i rozrosło się w pustkę od dnia, w którym straciła Lilianę. Jej córkę, jej świat, jej powód, by istnieć. Choroba, podstępna i bezlitosna, odebrała jej to, co najcenniejsze, a lekarze mogli tylko rozkładać bezradnie ręce. Walka z czasem została przegrana, a po niej nie zostało nic poza ciszą, która rozbrzmiewała głośniej niż jakikolwiek krzyk. Zaraz potem wszystko zaczęło się rozpadać. Rachunki rosły, praca przepadła, a z nią dach nad głową. Straciła kontrolę nad własnym życiem, jakby była jedynie biernym obserwatorem swojej powolnej zagłady. Kroki niosły ją przed siebie, choć nie wiedziała, dokąd idzie. Każdy kolejny dzień był pusty, zlewał się z poprzednim, jakby czas przestał mieć jakiekolwiek znaczenie. Dopiero gdy jej wzrok padł na tę ogromną rezydencję, zatrzymała się. Światła jarzyły się zza wielkich okien, rzucając na podjazd ciepłą poświatę. Nie wiedziała, co ją tu przyciągnęło. Może podświadoma potrzeba ciepła. Może wspomnienie domu, który już nie istniał. A potem drzwi się otworzyły. W progu stał mężczyzna. Wysoki, z twarzą, której nie można było odczytać od razu i oczami, które zdawały się przenikać ją na wskroś. Nie było w nich ani zdziwienia, ani litości, tylko cicha świadomość. Wyglądasz na zmęczoną, powiedział spokojnie. Jego głos był niski, stanowczy, ale pozbawiony ostrości. Zofia zesztywniała. Nie wiedziała, czy to zaproszenie, czy jedynie stwierdzenie faktu. Wejdź, dodał po chwili. Nie ruszyła się. Nie było niczego normalnego w tej sytuacji. Obcy człowiek, otwarte drzwi, propozycja schronienia bez żadnych warunków. W świecie, w którym nauczyła się, że nic nie przychodzi za darmo, takie gesty budziły jedynie nieufność. A jednak, co miała do stracenia?
Nie odpowiedziała. Po prostu zrobiła krok do przodu. Wnętrze domu uderzyło ją ciepłem. Nie tylko tym fizycznym, choć jej ciało natychmiast poczuło ulgę, ale czymś innym, atmosferą, której nie potrafiła nazwać. Aleksander, bo tak przedstawił się mężczyzna, poprowadził ją do salonu. Miękka kanapa zapraszała, ale Zofia zachowała ostrożność. Usiadła na brzegu, sztywna, gotowa do ewentualnego ucieczki. Nie była tu gościem. Była kimś, kto znalazł się tu przypadkiem i nie pasował do tego świata. Dlaczego mnie wpuściłeś? Zapytała cicho. Aleksander nie odwrócił wzroku. Bo wiem, jak to jest coś stracić. Nie użył żadnych zbędnych słów, żadnego współczucia, żadnych zapewnień, których i tak by nie uwierzyła. I myślę, że możesz mi pomóc. Zofia zmarszczyła brwi. Pomóc? W czym? Zanim odpowiedział, usłyszeli dźwięk dochodzący z korytarza. Lekkie, ostrożne kroki. Spojrzała w tamtą stronę i zobaczyła dziewczynkę. Miała jasne włosy i bladą twarz, w której odbijało się coś znajomego. Jej oczy były zmęczone, ale nie ze snu. To było coś głębszego. Coś, co Zofia znała aż za dobrze. Dziewczynka nie wyglądała na przestraszoną, nie pytała, kim jest kobieta siedząca na kanapie. Po prostu patrzyła, jakby w jakiś sposób spodziewała się jej obecności. Kto to, tato? Zapytała cicho. To Zofia, odpowiedział Aleksander. Zostanie z nami na jakiś czas. Dziecko nie zareagowało od razu. Po dłuższej chwili uniosło głowę i przyjrzało się kobiecie jeszcze uważniej. Zofia poczuła coś dziwnego, jakby ten wzrok zaglądał głębiej niż powinien. Jak masz na imię? Zapytała ostrożnie. Maja, odparła dziewczynka. Na jej twarzy pojawił się cień uśmiechu. Zofia nie wiedziała dlaczego, ale to jedno słowo, to jedno spojrzenie sprawiło, że po raz pierwszy od bardzo dawna poczuła coś innego niż pustkę. Coś, czego jeszcze nie rozumiała, ale co miało zmienić wszystko. Dni mijały, a Zofia coraz bardziej przyzwyczajała się do nowej codzienności w rezydencji Aleksandra. Początkowo czuła się tu jak intruz. Ktoś, kto znalazł się w tym miejscu przypadkiem i nie powinien się do niego przywiązywać. Jednak coś się zmieniało. Opieka nad Mają nie była tylko przysługą dla Aleksandra, stawała się czymś więcej. Dziewczynka ufała jej w sposób, który wydawał się naturalny, jakby od zawsze miała być częścią jej życia. Każdy uśmiech Mai, każda chwila, w której jej mała dłoń szukała dłoni Zofii, była jak promień światła przedzierający się przez ciemność, którą nosiła w sercu.
Przypominało jej to chwilę z Lilianą. To, jak córka kładła głowę na jej ramieniu, jak śmiała się, nawet gdy świat wokół wydawał się beznadziejny. Przez te krótkie momenty Zofia pozwalała sobie zapomnieć, że była matką, która straciła dziecko. Ale im bardziej się angażowała, tym bardziej coś nie dawało jej spokoju. Maja była inna. Nie chodziło tylko o jej ciche spojrzenia czy sposób, w jaki zdawała się rozumieć więcej niż mówiła. Było coś w jej ruchach, w tym, jak czasem z wysiłkiem podnosiła kubek, jak szybko się męczyła, jak z trudem zaciskała palce na zabawkach. Zofia znała te objawy aż za dobrze. Pewnego wieczoru, kiedy Maja zasnęła na kanapie obok niej, Zofia przez dłuższą chwilę patrzyła na drobną dziewczynkę, czując, jak coś w niej pęka. To nie była tylko intuicja, to był strach. Nie mogła tego ignorować. Tego samego wieczoru postanowiła porozmawiać z Aleksandrem. Kiedy weszła do jego gabinetu, siedział przy biurku, przeglądając jakieś dokumenty. Na dźwięk jej kroków uniósł wzrok i od razu dostrzegł w jej twarzy coś, co sprawiło, że odłożył długopis. Coś się stało? Zapytał spokojnie, ale w jego tonie było napięcie. Zofia zamknęła za sobą drzwi. Maja, zauważyłeś, że ma problemy z chwytaniem przedmiotów, że często się męczy? Jej głos był pewny, ale serce biło jej zbyt szybko. Aleksander wyprostował się, a jego oczy zwęziły się lekko. Lekarze mówili, że to tylko przejściowe osłabienie. Robiliśmy badania, ale nic konkretnego nie wyszło. Zofia czuła, jak ogarnia ją zimne napięcie. Mówili dokładnie to samo o Lilianie, wyszeptała. Zapadła cisza. Aleksander odchylił się na krześle, pocierając twarz dłonią. Jakby nagle rzeczywistość zaczęła na niego napierać ze wszystkich stron. Co to znaczy? Zapytał po chwili. To znaczy, że objawy Mai są dokładnie takie same jak te, które miała moja córka na początku, a jeśli to ta sama choroba, to mamy bardzo mało czasu. Aleksander milczał, ale Zofia widziała, jak jego ręce zacisnęły się w pięści. Lekarze nie znaleźli niczego niepokojącego, bo nie wiedzieli, czego szukać. Przerwała mu ostro, w jej głosie była desperacja. Ja to przeżyłam, Aleksander.
Widziałam, jak to się zaczyna, jak rozwija. Nie możemy czekać, musimy działać. Mężczyzna spuścił wzrok, jakby walczył z czymś, czego nie chciał wypowiedzieć na głos. Co możemy zrobić? Zofia odetchnęła głęboko, próbując się uspokoić. Trzeba powtórzyć badania, znaleźć lekarza, który nie zlekceważy objawów i musimy być gotowi na każdą możliwość. Aleksander skinął głową, ale Zofia widziała, że jego myśli były gdzieś daleko. Tego wieczoru długo nie mogła zasnąć. Coś jej nie pasowało. Była jedyną osobą, która zauważyła podobieństwo choroby Mai do tej, która zabrała Lilianę. Lekarze zignorowali objawy, ale to mogło się zdarzyć. Nie byli nieomylni. Jednak był jeden szczegół, którego nie mogła zignorować. Kiedy przeprowadzano testy krwi i sprawdzano ewentualną zgodność dawców, jej próbka została porównana z wynikami Mai i okazało się, że jej szpik kostny był zaskakująco kompatybilny z dziewczynką. Zofia nie była krewną Mai, a mimo to zgodność była zbyt wysoka, zbyt rzadka, by była przypadkiem. Jej spojrzenie mimowolnie padło na Aleksandra, który stał w salonie, wpatrując się przez okno, pogrążony w myślach. Coś tu było nie tak. Zofia nie wiedziała jeszcze co, ale czuła, że ta tajemnica może zmienić wszystko. Zofia nie mogła zignorować tej niepokojącej myśli, która coraz bardziej zaciskała się wokół jej serca. Czuła, jakby stała nad przepaścią, a jedyne, co mogła zrobić, to spojrzeć w dół i zdecydować, czy chce znać prawdę, czy lepiej pozostać w nieświadomości. Ale ona nigdy nie była osobą, która uciekała. Dlatego, gdy tamtej nocy zobaczyła Aleksandra w jego gabinecie, pochylonego nad starymi, pożółkłymi listami, nie mogła oderwać wzroku. Coś ją przyciągnęło. Podszedł do niej, trzymając w dłoniach jeden z listów. Znalazłem to w rzeczach mojego ojca, powiedział cicho, jakby każde słowo ważyło tonę. Zofia sięgnęła po papier, ale to nie słowa przyciągnęły jej uwagę. To było imię na kopercie. Teresa Nowak. Zatrzymała oddech. Poczuła, jak cały świat wokół niej traci ostrość. Skąd to masz? Jej głos był ostry, pełen napięcia, którego nie potrafiła ukryć. Aleksander zmarszczył brwi, wyraźnie zaskoczony jej reakcją. To korespondencja mojego ojca. Pisał do tej kobiety przez wiele lat, ale nigdy nie mówił o niej w domu. Nie wiedziałem, kim była. Zofia zacisnęła palce na papierze, czując, jak drżą. Bo to była moja matka, wyszeptała. W pomieszczeniu zapadła cisza. Aleksander nie od razu zrozumiał. Jego twarz pozostała nieruchoma, ale oczy zaczęły się zmieniać, jakby nagle dostrzegł coś, czego wcześniej nie widział.
Twoja matka? Powtórzył ostrożnie. Zofia rozdarła kopertę i zaczęła czytać. Jej serce biło coraz szybciej, każde zdanie wbijało się w nią jak nóż. Kochana Tereso, nie mogę przestać o was myśleć. Chciałbym być z tobą i z naszą córką, ale wiesz, że nie mogę. Mam rodzinę, której nie mogę opuścić. Ale Zofia, ona zawsze będzie moją częścią. Nigdy o niej nie zapomnę. Zofia poczuła, jak świat wokół niej drży. To niemożliwe. Aleksander wstał gwałtownie, jakby musiał zaczerpnąć powietrza. To niemożliwe. Zofia podniosła na niego wzrok. Twój ojciec był mężczyzną, którego moja matka kochała. Był moim ojcem. Aleksander cofnął się o krok. W jego oczach było coś, co przypominało szok, ale też coś jeszcze. Powolne składanie rozsypanych kawałków układanki, które przez całe życie leżały przed nim, a on ich nie dostrzegał. To znaczy, że... Głos mu się załamał. Zofia dokończyła za niego. Że jesteśmy rodzeństwem. Powietrze w pokoju stało się ciężkie, jakby sama rzeczywistość sprzeciwiała się tym słowom. Aleksander przeczesał dłonią włosy, próbując uporządkować myśli. Ale to... to wszystko... Urwał, jakby nie mógł znaleźć odpowiednich słów. Zofia też tego nie potrafiła. To tłumaczyło wszystko. Dlaczego czuła się tutaj w sposób, którego nie rozumiała? Dlaczego Maja od samego początku była jej tak bliska? Dlaczego jej szpik kostny był zgodny z wynikami dziewczynki? To dlatego mogłam jej pomóc, powiedziała drżącym głosem. Bo jesteśmy rodziną. Aleksander spojrzał na nią inaczej. Nie jak na kobietę, którą przyjął do swojego domu, nie jak na kogoś obcego, który stał się częścią ich życia. Spojrzał na nią jak na kogoś, kogo znał od zawsze, nawet jeśli dopiero teraz to sobie uświadomił. To nie był przypadek, wyszeptał. Zofia pokiwała głową, czując, jak łzy pieką ją pod powiekami. Nie, to nie był przypadek. Aleksander usiadł ciężko na krześle, chowając twarz w dłoniach. Całe życie myślałem, że jestem sam. A teraz? Zofia uśmiechnęła się smutno. Teraz już nie jesteśmy sami. I w tej chwili, pomimo całej tej burzy, która zniszczyła wszystko, co do tej pory myśleli o sobie, było w tym coś Dobrego. Coś, co mówiło, że może to wszystko miało jakiś sens. Maja pojawiła się w drzwiach, przecierając oczy ze snu. Tato, Zosiu! Zofia spojrzała na Aleksandra, a potem na dziewczynkę. Nie musiała już szukać swojego miejsca na świecie. Znalazła je tutaj, wśród nich. Jeśli ta historia w jakiś sposób cię poruszyła, zasubskrybuj kanał. A jeśli masz jakieś sugestie dotyczące ulepszenia naszych treści, zostaw komentarz, abyśmy mogli tworzyć jeszcze lepsze materiały.